Oto 10 rzeczy, które musisz, nie lubię tego słowa, ale w tym wypadku musisz wiedzieć o psychodelikach, jeżeli planujesz przygodę z nimi. 1. Psychodeliki nie są dla każdego. Jeżeli zmagasz się z problemami psychicznymi typu psychoza, choroba dwubiegunowa czy schizofrenia, nie powinieneś eksperymentować z tymi substancjami. 2. Psylocybina zawarta w magicznych grzybach uważana jest za najmniej szkodliwą i najmniej uzależniającą substancją narkotyczną. 3. Psychodeliki używane są jako narzędzia do walki właśnie z uzależnieniami, m.in. alkoholowymi czy tytoniowymi. 4. Psychodelików, zwłaszcza LSD, w Dolinie Krzemowej używa mnóstwo osób w celu poprawy swojej kreatywności. Do tego celu używali ich m.in. Steve Jobs, Bill Gates czy Kary Mullis, laureat Nagrody Nobla. 5. W Australii, w Kanadzie czy w Izraelu stosuje się psychodeliki u pacjentów, u których stwierdzono zespół stresu pourazowego czy lekoodporną depresję. 6. Po spożyciu dużej dawki psychodelika jest możliwość, że zostanie aktywowana w naszym mózgu szyszynka, czyli taki mały gruczoł, o którym już opowiadałem, który między innymi odpowiedzialny jest za kontakt z innymi wymiarami, co pozwala nieraz na doświadczanie właśnie stanów mistycznych. 7. Badtrip, czyli bardzo niewygodna i niechciana podróż psychodeliczna, która może się wydarzyć i może być niebezpieczna, natomiast jeżeli ona odbywa się w warunkach, które są bezpieczne, staje się jednocześnie doskonałą okazją do pracy nad traumą. I opierając się o doświadczenia wielu podróżników, jak oni twierdzą, badtrip okazał się jednym z najcenniejszych wydarzeń, jakie miały miejsce w ich życiu. 8. Jeżeli to Twoja pierwsza podróż, koniecznie przestrzegaj wszystkich zasad BHP i skorzystaj z pomocy sittera, czyli opiekuna odpowiednio przygotowanego do tej roli. 9. Integracja psychodeliczna po psychodelicznej podróży to bardzo ważny element procesu, o którym krótko opowiedziałem w poprzednim nagraniu na moich social mediach. I 10. Odkryj psychodeliki, potęga potencjałów, czyli ważne kompendium dla początkujących, e-book, który jest dla Ciebie dostępny, jeżeli chcesz pogłębić wiedzę na temat psychodelików oraz świadomego korzystania z tych narzędzi. Link do e-booka znajdziesz w moim instagramowym bio, a jeżeli masz jeszcze jakiekolwiek pytania na temat psychodelików, możesz je zadać tutaj w komentarzu i postaram się na nie odpowiedzieć. Pozdrawiam Was i najlepszego.